Witam Was mega, mega serdecznie w kolejnym stajennym vlogu, w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Marta i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek, a dzisiaj będzie mini vlog, taki zbiorczy z całego tygodnia. Mieliśmy aż cztery treningi, w środę była u nas trenerka i po prostu każdy trening jest coraz lepszy. Mam coraz większą świadomość swojego ciała, coraz większą świadomość ciała Martiego, także dzieje się po prostu bardzo, bardzo dużo. Zachęcam Was oczywiście do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo naprawdę czeka nas tutaj bardzo dużo fajnych filmów, no fajnych po prostu materiałów, no i przede wszystkim rozwój. No ale nie przedłużając już, zapraszam oczywiście na dzisiejszy odcinek. Musiałam się na chwilę zatrzymać, a to dlatego, że właśnie, dlaczego? Już Wam pokazuję dlaczego. Jesteśmy już w stajni. Tini! Dzień dobry! Cześć! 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 Wyspałeś się? Już widzę, przygotowany jesteś. Już jesteś tutaj, tak. Tak. Jak tam? Idę szykować dla Martyna sprzęt. No a Was oczywiście zapraszam do tego, żebyście zostali razem ze mną i zobaczyli skrót treningów w zasadzie z całego tygodnia. A jeżeli chodzi o mój taki typowy treningowy sprzęt, to prezentuje się on następująco. Ja jeżdżę w ujeżdżeniówce, no i jestem zadowolona. Ty jeszcze śpisz. Marty, to nie jest pora drzemki. Tak, i pojeździmy, podepniemy popręg i będziemy jeździć. Treningowy tydzień rozpoczynamy od poniedziałku i tutaj działo się w sumie sporo. Nagrany mam tylko kłus ćwiczebny, ale jest to bardzo ładny kłus ćwiczebny jak na nas. Każdy kolejny jest coraz lepszy. I tutaj po tym treningu, jak wyszłyśmy z hali, to poszłyśmy jeszcze razem z Moniką przejść się, rozstępować konie tak dookoła stajni. Martin był bardzo spokojny, także naprawdę było super.
Kolejnym treningowym dniem był oczywiście wtorek. No i tutaj w zasadzie tak szwendaliśmy się trochę po tej hali bez celu, to znaczy bez celu takiego stricte treningowego, jeśli chodzi o zaplanowane ćwiczenia, ale ja bardzo chciałam się skupić na swoim ręku, żeby ono, ona była jakby w jednej linii, nad tym, żebym była bardziej wyprostowana, niepochylona. No i to w zasadzie wydawało mi się, że się udało, ale nie do końca tak jakby jest. To znaczy super to ja się czułam, myślałam, że wszystko zrobiłam ok, natomiast nie, to wycofanie było za małe. A tutaj mamy już środę i środa jest właśnie dniem, kiedy przyjechała do mnie Wiktoria, a więc nasza trenerka. Był to z pewnością taki najlepszy trening z całego tygodnia. Ja byłam bardzo wyluzowana, Martin też. Martin w ogóle zaczął się rozluźniać i największe rozluźnienia właśnie są wtedy, kiedy jest z nami Wiktoria. Ona dużo nam podpowiada. Później ja wiem, jak mam pracować. No i na tygodniu też idzie nam z tym całkiem spoko, ale tak jak powiedziałam, najlepsze, najfajniejsze rezultaty są właśnie tutaj. Zmieniłam Martinowi wodze z tych linowych, dlatego że te linowe są dla mnie po prostu za grube i nie czuję się na nich pewnie. Na tym treningu też Martin miał mniejsze trudności z samodzielnym utrzymaniem chodu. Tutaj widzicie mój kolejny kłus ćwiczebny i tak naprawdę jestem z niego bardzo zadowolona. Ciągle jest coś albo ręka, albo dosiad, albo wszystko na raz, ale to trzeba wypracować, a żeby to wypracować, trzeba ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć. No ale naprawdę jestem tutaj bardzo zadowolona. No i Marti też widać było, że próbuje się rozluźnić, więc jest to dla nas po prostu hit. Kłus ćwiczebny na prawą stronę zawsze mieliśmy gorszy, no ale nieważne. A tutaj widzicie już Zadiego, on jest po kastracji, także trzeba go rozstępować, rozkłusować, żeby ta rana troszkę jakby popracowała. No i w zasadzie to był koniec tego treningu, a tutaj już mamy piątek. Piątek był takim dniem, w którym strasznie chciałam na niego wsiąść, a jednocześnie byłam strasznie zmęczona po dobowym dyżurze. W każdym bądź razie wsiadłam, na hali też pracowała ze mną Monika z Duszkiem i generalnie ten trening oceniam bardzo fajnie, bardzo pozytywnie. Martin jakby miał więcej energii w tym kłusie. Jeżeli chodzi o moją postawę, to zobaczcie, ręka już była w zasadzie tam, gdzie być powinna, jest coraz bardziej elastyczna. Kłus Martyna też jest coraz bardziej energiczny. Troszkę te nasze koła nie były kołami, takie nie wiadomo co to było, ale wszystko jest, tak jak powiedziałam wcześniej, do wypracowania. Na hali w piątek pracowałam tak jakieś trzydzieści minut, może do czterdziestu.
A i zobaczcie, trochę poprawiłam już te swoje zakręty, że one nie są takie jak na rowerze. Staram się, jeszcze są przesadne, że tą rękę do tego zakrętu strasznie daleko odstawiam, no ale nie ma to teraz żadnego znaczenia. Ja te sygnały będę troszkę wysubtelniać, no bo od czegoś trzeba zacząć, no i tutaj po prostu teraz ręka, postawa i w ogóle dobre nawyki, także za to korygowanie będziemy się brać, no w zasadzie od następnego treningu. Tutaj sobie jeszcze troszkę kłusujemy na kole. Nie wygląda to cudownie, aczkolwiek naprawdę są postępy i one są zauważalne, bardzo zauważalne i dzieją się dosyć szybko, co bardzo mnie cieszy, a najbardziej cieszy mnie po prostu moja głowa, głowa Martiego, że on się zaczyna rozluźniać, że on jest coraz spokojniejszy, coraz fajniejszy, robi się taki bardzo miękki. No naprawdę chłopak robi olbrzymie postępy. W sumie to oboje zaczynamy je robić i to jest fajne. Kiedy skończyłyśmy już pracować na hali, no to zabrałyśmy jeszcze konie na krótki spacer poza halę. Nie oddalałyśmy się w zasadzie od stajni, w sumie to w ogóle nie wychodziłyśmy z jej terenu. Poszli, poszłyśmy na taki plac zewnętrzny, no i tam sobie wchodziliśmy na taką dużą górkę, wchodziliśmy, schodziliśmy, także Marty mógł się troszeczkę porozciągać, troszkę popracować zadem, także było naprawdę bardzo fajnie, pogoda nam dopisała, więc cały tydzień myślę, że był naprawdę super i warto jest mówić o takich fajnych rzeczach, o tym, co nam wyszło, no bo to gdzieś tam nas motywuje, a tutaj na koniec jeszcze kłus za Diego. Zawsze po treningu odprowadzam jeszcze Martiego do boksu, żeby mógł się napić, a tutaj jeszcze pokażę Wam, jak spędzamy konie do stajni. Także Marty już sobie stoi, a tutaj konie wracają z wielkiego pastwiska. No i w zasadzie każdy z nich wie, gdzie ma swój boks, także już zmierza w tamtym kierunku, a nam pozostaje tylko zamknąć odpowiednie boksy. Na koniec oczywiście jeszcze zanoszę Martiemu kolację. No i tak wygląda to każdego dnia, kiedy tylko jestem w stajni. No a jestem w niej jakieś cztery do pięciu dni tygodniowo. Także ten tydzień wyglądał właśnie tak. Wiele treningów jeszcze nam potrzeba, tak żebyśmy się jakby zgrali, żeby mi ta głowa odpuściła i ręka była w dobrym miejscu, żeby była elastyczna. No tak jeszcze nie jest na każdym treningu. Dzisiaj też Martyn w zasadzie za bardzo się nie rozluźniał, bo ja byłam troszkę spięta i nie bardzo mu to umożliwiałam. No ale finalnie cały tydzień jest naprawdę do przodu. Widzimy się w przyszłym tygodniu w kolejnym vlogu. Także do zobaczenia.